Wyjaśnienie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Czy ktoś jeszcze z państwa chciał zabrać głos? Proszę bardzo, pan poseł Jerzy Jachnik.
Proszę Państwa, no tak siedzę tutaj i dosłownie nie wiem, czy jestem we właściwym miejscu. Otóż Państwo przyjęliście zasadę, że wszystko funkcjonuje świetnie, sąd funkcjonuje świetnie, prokuratura funkcjonuje świetnie, jest tylko sposób, jak doprowadzić i skazać tego oskarżonego. Otóż odwróćcie zagadnienie. Otóż to nie sądy funkcjonują świetnie, to nie prokuratura funkcjonuje świetnie i masę wyroków jest wydawanych wbrew prawu. Teraz trzeba się zastanowić, co zrobić, żeby te proporcje odwrócić. Pan prokurator tutaj mówi w ten sposób, że nie szybkość jest ważna, tylko ustalenia faktyczne są ważne i po to, żeby osoba faktycznie, która popełniła przestępstwo, została skazana. No to ja pana prokuratora pytam, czy sędzia, który prowadzi 15 lat sprawę, jest w stanie zapamiętać, czy sędzia, który ma 100 tomów akt, jest w stanie zapamiętać, mając na biegu 400-500 spraw równocześnie? Proszę państwa, zacznijcie myśleć troszeczkę inaczej. Czemu nie rozmawiacie również z organizacjami pozarządowymi? Mówię wam ja to jako osoba, która to sama przeżyła. Zatem proszę nie mówić takich rzeczy. Zmieńmy sposób rozumowania. Zacznijmy mówić w ten sposób. Jak przyspieszyć postępowanie karne, żeby nie popełniać błędów? Jak je można zmniejszyć? Rozpoznawajmy sprawę po sprawie. Niech sędzia ma na biegu dwie, trzy sprawy. Góra, bo on potem pozoruje czynności. Sprawy ciągną się latami. Najprostsza sprawa, umorzono mi 15 lat tydzień temu. Prosta sprawa o tajemnicę bankową, która powinna być w 3 miesiące załatwiona. Proszę Państwa, sędziowie są nieprzygotowani do spraw, prokuratorzy przychodzą z tak zwanego Wydziału Sądownictwa, mają na teczce napisane, ile mają żądać i nic się nie dzieje. Więc uderzmy się w końcu, uderzcie się w piersi i zacznijmy mówić poważnie. Do tego wszystkiego nie dopuszczacie kompletnie w ogóle organizacji pozarządowych. Co to ma znaczyć, żeby w artykule 91 było napisane, że organizacja pozarządowa jest dopuszczona do rozprawy, jeśli nie sprzeciwia się temu interes wymiaru sprawiedliwości. Pytam się was, co to jest ten interes wymiaru sprawiedliwości? Czy jest w stanie ktoś odpowiedzieć, co to jest ten interes wymiaru sprawiedliwości? Proszę Państwa, nagrywanie. Jest, owszem, idziemy z techniką do przodu. Jest podane nagrywanie. Ale ja się pytam, dlaczego ma się nie nagrywać postępowań przygotowawczych? Dlaczego ma się tego nie robić, jak jedna ze stron sobie tego życzy, a nie jak prokurator czy sędzia sobie tego życzy?
Zacznijcie otwierać drzwi do wymiaru sprawiedliwości. Wyroki są nieobiektywne. Mało tego, dzieją się rzeczy nadzwyczajne. Kieruje się nagminnie ludzi na badania, ludzi na obserwacje psychiatryczne, którzy zaczynają bronić swoich praw. I nie udawajcie, że o tym nie wiecie. Proszę Państwa, takie rzeczy nie mogą być. Kasacja. Proszę Państwa, co to znaczy kasacja karna, że prokurator może składać kasację 10 razy, a obywatel nie może złożyć ani raz? Czyli, abstrahując, w ostatnim wyroku sąd okręgowy, jakiś tam sąd odwoławczy, może napisać tak, no oskarżony jest durny, no i wyrok będzie prawomocny, bo się nie można odwołać, prokurator już nie złoży od tego apelacji. Fikcja w numerowaniu spraw, to też trzeba zmienić. Sprawa powinna mieć jedną sygnaturę łamaną przez ileś, bo tak się tworzy milionowe statystyki. Czy wy o tym nie wiecie? Przecież doskonale wiecie. Pan sędzia z Krajowej Rady Sądownictwa tutaj mówi, że jest sędzią karnym. Panie sędzio, pan nie wie o tym, jak się robi statystyki w sądach? Ja nie jestem sędzią. Ja jestem oskarżony przez lata, ale powiem panu, jak się robi. Proszę państwa, kolejność przydzielania spraw. Konia z rzędem temu, jak ustalicie w sądzie, jako normalny obywatel, w jaki sposób trafiła sprawa do sądu karnego, jak ją przydzielono. A ja wam powiem, jak to prosto jest załatwić. Nie trzeba być prawnikiem, nie trzeba być sędzią. Proszę państwa, jest dziennik podawczy. Jest dzień i minuta. Tam się wpisuje. Idzie do dziennika podawczego. I jawna lista sędziów. Znajdźcie w Wydziale Karnym w Polsce, może w niektórych jest, listę sędziów. Nie znajdziecie jej. Zatem ja nie chcę teraz przeciągać, ale powiem wam tak. Wszystkim państwu powiem tak. Dlatego, że wywodzę się z organizacji pożytku publicznego, z organizacji pozarządowych, których walczą z Przeciw Bezprawiu od 15 lat. Sam jestem ofiarą bezprawia, która tylko dzięki zaciekłości, zapartości się potrafiła wybronić, bo 98% ludzi po akcie oskarżenia prokuratorskiej jest w Polsce skazanych, a różne postanowienia, które się pisze, zawiadomienia o popełnieniu przestępstw prokuratorzy umarzają i to jest zabawa, a nie procedowanie. Proszę Państwa, zacznijmy myśleć innym językiem. Jeśli nie zmienimy tej filozofii, to czy będzie proces kontradyktoryjny, czy będzie proces teraz faktycznie inkwizycyjny, czy inkwizycyjno-kontradyktoryjny, nic się w sprawach karnych nie zmieni. Czy się wam to podoba, czy nie, to nic nie zmienicie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Myślę, że na etapie procedowania będzie jeszcze okazja do polemik. Szanowni Państwo, no mamy taką sytuację, że dzisiaj dopiero wpłynęła